Siemanko mięsożercy! Dzisiaj zrobimy coś naprawdę dobrego, a dokładniej przygotuję i pokażę Wam, jak zrobić szarpaną wieprzowinę. I to w takiej wersji, którą można zrobić w piekarniku. Będzie to taka długo pieczona, szarpana wieprzowinka, która na koniec dosłownie się rozpada. A do tego sałatka kolesław i wszystko skomponujemy w taką fajną kanapkę z szarpaną wieprzowiną. Tyle słowem wstępu, zabieram się za pracę.
Partnerem kanału jest Dobre Mięso, wyszukiwarka lokalnych gospodarstw, producentów i dostawców mięsa oraz wędlin. Linki do partnerów w opisie pod filmem.
Do wykonania tej szarpanej wieprzowinki wykorzystam łopatkę wieprzową. Tutaj mam taki mały kawałek, niecały kilogram, to jest jakieś 800 gramów. Taki fajny, poprzerastany tłuszczem. Ja tego nie będę wykrajał, może tutaj to trochę oczyszczę z takich twardszych błon, żeby się tego pozbyć, ale jeżeli chodzi o ten tłuszcz z tej strony, to na pewno to wszystko zostawiam, z tego względu, że w piekarniku to się będzie wytapiało, a jak wiadomo, tłuszcz jest nośnikiem smaku, a ten smak chcemy cały zachować. No i dodatkowo ona też się nie przesuszy, tak, bo z tej strony jest trochę poprzerastana tym tłuszczem, także tylko tutaj jakieś takie drobne kawałki, co mi wystają, takie twardsze błony. One raczej podczas tego długiego gotowania i tak by zmiękły na tyle, żeby nie były wyczuwalne, ale ja lubię jednak, jak te dania moje no po prostu no nie mają jakichś takich właśnie twardszych elementów, no później się po prostu to nieprzyjemnie je, jak coś takiego się trafi. Dlatego wolę zawczasu to wyciąć, mieć święty spokój. Tutaj akurat jest taki fragment chrząstki. Najłatwiej jak to wyczuć, to po prostu przejechać ręką. Jeżeli coś twardego nam się trafi, no to to wyciąć. No i tyle. Tyle tak naprawdę z przygotowania mięsiwa. Nic więcej z tym na tą chwilę nie robię. Jedyne co teraz zrobię, to dokładnie ją przyprawię i wrzucę do piekarnika, żeby się piekła. No i w piekarniku będzie powiedzmy ten cały proces takiego wolnego pieczenia przeprowadzany. Bo tam nie tylko będzie pieczenie, bo po takim pieczeniu wstępnym dodamy trochę tego sosu i pozostałych składników, ale o tym za chwilę. Pora zrobić taką nie tyle co marynatę, nacierkę z przypraw, a do tego użyję na pewno wędzonej papryki. To jest około kilogram mięsa, więc powiedzmy niech będzie 5 gramów jakiejś papryki wędzonej. Oczywiście tutaj słodką paprykę, też jakieś 5 gramów. Czosnek suszony bądź granulowany. Też można wrzucić taką łyżkę. Taką, jak nie wiecie, nie macie wagi, no to łyżeczka mała to jest przeważnie 5 gramów. Wiadomo, że zależy jaka przyprawa, jakie zioła i tak dalej, ale to jest tak w przybliżeniu. Do tego odrobinę majeranku, dosłownie Lekko do przyprawienia. No i oczywiście sól. No i na taki kawał mięsa to dam 5 gramów zwykłej soli. I ja tu mam taką sól wędzoną. Z tego względu, że ta wieprzowina będzie robiona w piekarniku, no nie będzie wędzona, to dodam właśnie o taką sól wędzoną, też łyżeczkę. No łącznie niecałe 10 gramów soli na kilogram mięsa prawie. Nada to takiego super wędzonego aromatu. No i tak naprawdę jeżeli chodzi o przyprawy, no to prawie wszystko. Oczywiście trzeba pamiętać o cukrze. Po pierwsze nada takiego słodkiego posmaku, po drugie on się skarmelizuje i po prostu na powierzchni wytworzy się taka no jakby glazura. No i co do tego cukru, to tutaj obficie jakieś 10-15 gramów, 3 łyżeczki. To jest oczywiście cukier brązowy, może też być zwykły, może być miód, ale to już wtedy się robi taka marynata, a my chcemy mieć nacierkę. I teraz przed samym pieczeniem zostaje tylko dokładnie tą łopatkę tym wszystkim natrzeć. Część sobie zostawię, ja jeszcze pod koniec ją najwyżej doprawię po pieczeniu, ale myślę, że chyba nie będzie takiej potrzeby. Tak, dajemy to wszystko. Nie wrzucam ją na dzień wcześniej w sól i nie solankuję, bo tutaj no nie ma takiej potrzeby, żeby ona była jakaś soczysta w środku. No i tak będzie później szarpana i mieszana z tym całym sosem, który wypuści, więc no nie widzę takiej potrzeby, żeby coś takiego robić. No widzę, że tu nawet za dużo tych przypraw tej mieszanki zrobiłem, no ale to nic, zostanie na następny raz. Łopatkę wrzucam do brytwanki i będę ją robił w brytwance. Cukier na górę musi być. Taka karkówka, dosłownie w ten sposób, bez żadnego przykrywania, bez niczego, leci do piekarnika nagrzanego na 190-200 stopni na jakieś 30 minut, żeby ona się po prostu spiekła, żeby się po prostu przypiekła z góry, no z drugiej strony też, tak, tutaj raczej ciężko, no bo jest ta brytwanka. No i dopiero później będzie poddana dalszej obróbce, gdzie będzie w pewnym sensie duszona, taka wolno pieczona, ale to za chwilę pokażę. Na razie leci do piekarnika i pokażę ją za chwilę, jak będzie wyglądała. Minęło jakieś 30 minut, łopatka już się wstępnie podpiekła. Wygląda w ten sposób. Ładny, taki już podpieczony kolor. Tutaj widać się taka nawet skorupka gdzieniegdzie zrobiła, tam gdzie był ten cukier, taka glazura. No i teraz to, co zrobię, to przygotuję takie sosiwo, którym zaleję tą karkówkę. Na grillu robiłbym to w inny sposób, że po prostu najpierw bym tą karkówkę odpowiednio wygrillował i zrobił taki specjalny sos. No i powiedzmy, no to jest taki oryginalny przepis na tą szarpaną wieprzowinę, ale tutaj w piekarniku zrobię trochę inaczej. A do wykonania sosu użyję te pozostałe przyprawy, które tam używałem na samym początku do nacierania. Z tego względu, że będę używał podobną mieszankę, więc żeby to mi się nie zmarnowało, to tutaj wrzucę. Będę potrzebował taką porządną ilość octu jabłkowego. Damy jakieś 100 gramów. Zobaczymy, ile tego sosu będę musiał przygotować. Jakieś 50 gramów octu jabłkowego.
Po to, żeby zakwasić to mięso, no ono dzięki temu skruszeje, tak jak się dodaje do różnych marynat właśnie, czy to sok z cytryny, czy właśnie ocet jabłkowy, czy jakiś inny ocet, po to, żeby to mięso skruszało podczas tego pieczenia. Możecie tutaj jeszcze dodać powiedzmy jakieś 200-300 ml jakiegoś piwa, taka też jest opcja. Ja po prostu tego takiego smaku piwnego nie chcę za bardzo mieć, dlatego tego nie robię. A zamiast tego daję 10-15 gramów czerwonej papryki. Jeszcze jakieś 10 gramów wędzonej papryki, czosnek. Tutaj jeszcze porządną porcję cukru brązowego, dam jakieś 30 gramów. Możecie też dodać po prostu 30 gramów miodu. No i łyżkę soli. Taka mieszanka jest. Mamy około 100 ml takich przypraw z octem. Dodajemy jakieś 300-400 ml wody. Najlepiej dodać mniej, powiedzmy 300 ml, albo nawet jeszcze mniej 200 i stopniowo później dodawać, jeżeli za mocno by odparowało. A jeżeli damy więcej, to po prostu trzeba będzie na chwilę zwiększyć jeszcze tą temperaturę, żeby ten sos trochę odparował. Karkówa z tym sosem, ja sobie jeszcze ją obrócę, żeby cała przeszła tym sosiwem, a w szczególności tym octem jabłkowym, żeby właśnie ona się spiekła z dwóch stron. I tak ją jeszcze później podczas pieczenia będę obracał, ale żeby ona w tym sosiku się dusiła. No i zakrywam ją oczywiście folią aluminiową. Leci do piekarnika, jest kilka opcji. Albo dłużej pieczemy w niższej temperaturze, powiedzmy 120-130 stopni, jakieś 4 godziny, albo możemy tą temperaturę nawet dość mocno podnieść, powiedzmy na te właśnie 180 stopni i piec jakieś 2 godziny, ale to jeszcze ja ją wstawiam do piekarnika i powiem konkretnie, ile taki kawałek potrzebował czasu. Bo to tak naprawdę wszystko też zależy od wielkości kawałka, tak? Jeżeli będziemy mieli wielką 2-kilogramową łopatkę, na pewno będzie potrzebowała więcej czasu, a ja sprawdzam, ile taki niecały kilogram łopatki będzie potrzebował. Oczywiście tą szarpaną wieprzowinkę zjemy z bułą i dodatkiem sałatki coleslaw. Zrobię taką tradycyjną wersję tej sałatki, czyli po prostu z białej kapusty, marchewki oraz odrobiny majonezu i cebuli. Także w międzyczasie, jak ta karkówka się robi, piecze, no co potrwa jakieś 4-5 godzin, zabieram się za zrobienie sałatki i dalsze oczekiwanie. Do sałatki będziemy potrzebować połówkę białej kapusty, jakieś 800 gramów, jedna marchewka, pół mniejszej cebuli i z tych warzyw tak naprawdę to będzie wszystko. Do tego majonez, ewentualnie trochę jogurtu naturalnego, ale to teraz będziemy robić. Zaczynamy od kapusty. Cieniutko poszatkować. Nie za grubo, żeby to później się fajnie jadło i gryzło. Jak się trafią takie grubsze kawałki, to po prostu wyrzucamy. A to może być w tych miejscach, gdzie idą te takie, w sumie nie wiem jak to się nazywa, od liści, te takie grubsze jakby łodygi.
Teraz nakładam jedną łyżkę soli i to trochę ugniotę, żeby po prostu była bardziej miękka. I teraz ją odstawiam na 30 minut, ona puści wodę, tej wody się pozbędziemy, połączę z resztą składników. Kapusta poszatkowana, no to teraz pora obrać marchewkę i zetrzeć za chwilę na tarce. Marchewkę ścieram na większych oczkach. Tyle wystarczy. No i cebula. Nie wiem, czy dać pół, czy ćwiartkę. Dobra, ta jest dość mała, to dam połówkę. W porównaniu do marchewki jest trochę za dużo jednak tej cebuli. Dam połowę, a połowę sobie wykorzystam do czegoś, żeby mi ta cebula nie przyćmiła całego tego smaku. Zasolona kapusta jest, niech puści wodę. Odsączymy później za jakieś, no jeszcze 20 minut. Wymieszamy z pozostałymi składnikami. Minęło pół godziny, kapusta już zmiękła, jest o wiele bardziej miękka, puściła też wodę, co widać. Teraz tą wodę odlewam i łączę z resztą składników. Kapustę oczywiście, nie wodę. Tutaj już mam posiekaną cebulę i startą marchewkę. Do tych warzyw odrobina octu jabłkowego. Może być jakiś inny ocet, no nie, może nie taki zwykły, ale ocet winny albo ryżowy. Dam też taką małą łyżeczkę miodu dla słodkości. Oczywiście porządna porcja majonezu. 3 łyżki, 3, 4 łyżki na taką porcję. Solić już soliłem, więc nie doprawiam jeszcze solą, ale dam trochę pieprzu na pewno. No i świeżo tłuczony, może być zmielony. No dobrze, żeby był świeży. Jakąś taką łyżeczkę na doprawienie. Można jeszcze opcjonalnie dodać trochę soku z cytryny. No i teraz całość wymieszać. Karkuwa już jest raczej gotowa. Ten sos całkiem nie odparował, ale to jeszcze nic straconego. Ja sobie po prostu teraz karkówkę oddzielę, wyciągnę z tego sosu. Sos zredukuję, karkówkę poszarpię i dopiero później całość połączę. I teścik. Zrobimy to łyżką, zobaczymy, czy się rozpada. No idealne, jest dosłownie się rozpływa. Teraz po prostu ją trzeba poszarpać. Nawet nie tyle poszarpać, co rozgnieść łyżką. No.
Mega soczyste. No i teraz całość z powrotem przerzucę sobie do tej brytwanki. I teraz to zaleję tym zredukowanym już sosiwem. Tutaj są wszystkie te smaki. To naprawdę ten sos nie dość, że był na początku dobry, tak jak to się zredukowało, to masakra. No i teraz pora skomponować naszą kanaperkę. A do tych kanapek używam takich bułeczek maślanych, one idealnie pasują. Mogą też być takie właśnie bułki broich, nigdy nie mogę zapamiętać.
Brioche.
Jak chcecie, to przepis na takie bułki, to akurat mam kupne w piekarni koło mnie, ale mam przepis na podobne bułki w materiale z drwalem, który gdzieś tutaj podlinkuję. A teraz komponowanie. Dajmy tutaj porządną porcję tej szarpanej wieprzowiny. Do tego kolesław i gotowe. No i dobra, przyszła pora na próbę. <laughs> Nie ukrywam, że ja już tam podjadłem i robi wrażenie, ale w takiej formie jeszcze nie próbowałem. No, aż mam gęsią skórkę. Naprawdę bardzo dobre. Ten zredukowany sos to w ogóle bajka, nie? Robi całą robotę. Także naprawdę Wam polecam. Róbcie, próbujcie, dajcie znać, jak Wam wyszło. Trzymajcie się, cześć.